Co to ma być? Zapach mnie zmylił. Boże, ta biedna! Siema, jestem Marek. Dzisiaj przeprowadzę kolejny test na ślepo, a w roli głównej będą właśnie oto te wody o następujących wartościach za 1 litr. Pierwsza jest kranowa o wartości poniżej 1 grosza za litr, także nie będę się na nią za bardzo rozczulał. Dalej jest jakaś woda butelkowana z sieciówki w beznadziejnej butelce o wartości 2 zł. Cisowianka, już zaczyna się szklana butelka, kosztuje 6 zł. Woda firmy Woda kosztuje 12 zł za litr. Dalej jest Fiji 14 zł, Evian 15, Thailand 19, Voss 22, Icelandic 27. A na samym końcu jest perełka, którą ja sam piję, ale o tym porozmawiamy za chwilę. Pewnie zastanawiacie się, czym jest moja perełka, a jest to woda marki Svalbardi, prosto z góry lodowej. Piję ją od urodzenia. Cena za 1 litr wynosi zaledwie 350 zł. Jest zapakowana w ekskluzywne opakowanie, które zaraz otworzę, abyście mogli zobaczyć równie ekskluzywną butelkę. Podwójne opakowanie, żeby wodzie się nic nie stało. I oto jest butelka. Świetna. Dodatkowo taka ciekawostka dla Was. Mam tutaj również te wody. Ta jest dobra do parzenia kawy oraz herbaty, a ta do gotowania, na przykład zupy. Ta by była nawet dobra, gdyby nie była w plastiku. Ja tutaj czuję plastik, także to jest taka średnia. No plastik, no. Co to jest? Jakieś ścieki, fekalia, co ty mi dałeś? Ja tutaj mocz czuję, ty naszczałeś do tego wcześniej. Wiedziałem, że to kranowa. Ja tego nie będę pić, zabieraj to. Taka bardzo delikatna. Fajnie wypełnia kubki smakowe. Jest nawet dobra. Czuć, że to jest produkt klasy premium, ale nie jest to żaden najlepszy. Także zasługuje nawet na 6,5 na 10. Nie, ja nie chcę tego pić. Zabierz, to jest jedna z tych tańszych. Niedobre.
Co to ma być? Zapach mnie zmylił. Boże, ta biedna. Dałeś mi to, to teraz sprzątaj. Strasznie trudno mi ocenić. Mam niesmak po tamtej. Ale da się pić 4, 5, 6 na 10. Coś takiego. To jest nawet dobra. Da się pić. 6 na 10. Cudowna, niesamowita, taka delikatna. Aż rozpływa się w ustach. To jest ta za 350 za litr. Najbardziej ekskluzywna woda. Wiedziałem. Polecam spróbować każdemu. To jest coś więcej niż woda. Ta woda to jest taka sobie, ani za dobra, ale też zła nie jest. Taka średnia półka, może nawet coś poniżej. Dałbym 4,5 na 10. Ta jest nawet dobra. Taka zupełnie inna konsystencja. Czuję, jak rozpływa się na kubkach smakowych. Do ideału trochę brakuje, ale w granicach tolerancji daję jej 6,5 na 10. Podsumowując, ta woda jest zdecydowanie najlepsza i moim zdaniem warto wydawać te 20 tysięcy złotych miesięcznie, aby móc pić tak ekskluzywną wodę. Ja osobiście piję 2 litry dziennie tej wody. Alternatywnie, jeżeli nie macie pieniędzy, to możecie pić wody za 1000 zł miesięcznie oraz za 1500 miesięcznie. Jednak wybrałbym zdecydowanie tą. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. W komentarzu pod tym filmem możecie dawać propozycje do następnych filmów z serii Drogie vs Tanie. Zobaczcie również moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji.